Trenerze, jak po grudzie, chociaż tak jak pan powiedział, chłopcy nie zlekceważyli rywala po tamtym meczu z Maltą.
No, zgadza się, chociaż dzisiaj szybciej bramkę strzeliliśmy niż w poprzednim meczu, ale rzeczywiście dzisiaj troszeczkę wolniej graliśmy, ale no, zwycięstwo jest jak najbardziej bezdyskusyjne i okazałe 4-0, także cieszymy się, wychodzimy na prowadzenie w grupie też, zdobywamy kolejne 3 punkty. No i zostaje nam mecz z Turcją do rozegrania, w którym na pewno będziemy chcieli zawalczyć o zwycięstwo.
Krzysiu powiedział, nie patrzymy na to, że mamy +1 więcej od Turków, chcemy wygrać. Też tak ofensywnie i z ambicją będzie pan nastawiał swoich podopiecznych.
Oczywiście, no taki jest nasz sposób grania, chcemy grać ofensywnie, chcemy też sprawić radość kibicom, więc na pewno do meczu z Turcją podejdziemy jak najbardziej poważnie i zagramy o 3 punkty.
No to teraz zapytam, bo to może będzie tajemnica, ale jakim składem pan wyjdzie, bo <laughs> dzisiaj zupełnie inaczej. Ławka z Maltą zagrała, można powiedzieć, od początku.
No, dokonaliśmy kilku zmian, niektóre były wymuszone z powodu jakichś tam drobnych urazów, ale też mamy szeroki skład i bardzo wyrównany. Dlatego uważam, że ci, którzy dzisiaj też zaczęli od początku, dali dobrą jakość i też zdobyli bramki, prawda? Bo i Szymon Kądziołka zdobył bramkę i Patryk Paryzek wszedł dzisiaj z ławki, zdobył bramkę, więc trzeba się cieszyć, że ci chłopcy ze sobą rywalizują i rozwijają się.
Miał pan przyjemność oglądać Turcję. Jak pan ocenia tego rywala?
No tak, jesteśmy tu na miejscu, więc oglądamy. Asystenci jeździli na mecz Turków, oglądamy go też online, więc mamy swoje jakieś tam wnioski, ale też chcemy przede wszystkim grać to, co my chcemy grać i atakować, jak atakować pewne strefy boiska, ale to mamy jeszcze trochę czasu na to, żeby się nad tym zastanowić i przygotować się do meczu z Turcją.
Super, dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałbym zapytać o kilka założeń. Czy te założenia taktyczne w meczu z Gibraltarem różniły się od tych w meczu z Maltą?
No to aż tak mocno może się nie różniły. Cały czas trzeba było uważać na tą fazę przejściową z atakowania do bronienia, bo tak naprawdę tylko z tej fazy przejściowej przeciwnik był w stanie nam zagrozić, ale dzisiaj tak naprawdę nie zagroził nam wcale. O tyle, ile Malta trochę nas postraszyła w pierwszym meczu, to dzisiaj Gibraltar nie był w stanie zrobić nic, więc bardzo dobre podejście chłopaków linii obrony, która potraktowała ten mecz jak najbardziej poważnie.
Chciałbym zapytać jeszcze o Jana Faberskiego, który grał kilka razy, tak można powiedzieć kolokwialnie, samolubnie, z tego powodu, że po prostu sam atakował, czasami nie podawał kolegom, kiedy wypadałoby podać. Chciałbym właśnie zapytać, czy jego też zmiana tutaj wynikała z tego, że właśnie grał w taki sposób.
Nie, nie. Janek jest indywidualnością. Ja na to zupełnie w inny sposób patrzę. On robi różnicę na boisku poprzez tą grę 1-1, skupia na sobie uwagę przeciwnika, więc to jest znakomity zawodnik i na pewno da nam jeszcze dużo radości.
Pewnie trochę już tematu roszad poruszyliśmy, ale jeszcze chciałbym o to dopytać. Czy właśnie chciał pan w tym meczu też trochę dać odpocząć niektórym zawodnikom?
Zgadza się. No takie było założenie, bo mamy jeszcze jeden mecz z Turcją, więc to takie jednym z założeń było to, żeby ci chłopcy, którzy grali mniej w pierwszym spotkaniu albo nie grali wcale, żeby złapali swoje pierwsze minuty, bo każdy nam może się przydać w tym meczu z Turcją. Mamy jeszcze 2 dni, więc będziemy się przygotowywać do tego meczu i chcemy zagrać o pełną pulę.